Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć kupony. Kupony to już o wiele lepszy sposób płatności od E Q S. Jeden kupon w przeliczeniach dla graczy jest warty około stu czterdziestu do stu dwudziestu tysięcy. Ale względem mówiąc horse, horse, kupon jest warty czterdzieści tysięcy. Lecz na przykład jeden kupon czterdzieści tysięcy, a już trzy kupony sto osiemdziesiąt i dziesięć kuponów osiemset, czyli dwa razy tyle, bo powinno być czterysta tysięcy. Dobrze. Pierw jak zdobyć kupony, wchodzimy w moje konie i na końcu sortuj według wieku. I na końcu powinny być najstarsze konie. Ale ja już nie mam takich, które będę, które dadzą mi kupon. Bo koń, który ma ponad trzydzieści lat. Czekajcie chwilę, tylko coś zobaczę. Okej, już zobaczyłem. Czekajcie. A, i ostatnie, już tylko coś zerknę. Dobra, jestem już. Potrzebujemy konika najstarszego, którego uśmiercić. Inni mówią, że nie da rady uśmiercić koni. Chociaż nie chodzi mi o to, żeby je uśmiercić, bo nie ma opcji w koniach uśmierć konia, czy coś w tym stylu, tak? Chodzi mi o coś takiego. Zaraz wezmę jakiegoś konika. Moment. Okej, dobra, tylko sprawdzałem coś w warsztacie. Yy, bierzemy na przykład jakiegoś konika. Nie wiem, który tego mi chyba będzie. U, u, u. Tego nie będzie mi szkoda, dobrze. Klikamy tak. No bo takiego konika co ma trochę mniej tej energii by się przydało wziąć. Chyba. Nie będę. Samsung. Kurde, od, koń, od kolegi go kupiłem. Ale wezmę tak. W szkole. Luzytański, no. Dobra. Już wiem, którego wezmę. Przepraszam, że tak długo, ale tak mi to jakoś wyszło. Wezmę tą klacz. Najpopularniejszym jest robienie przejażdżek. Mamy takie coś, taką opcję, tylko w młodych koniach tego nie ma.
W tej już będzie. Tu mamy taką opcję. Przejażdżki. I bierzemy na maksa przejażdżki, żeby jak najwięcej energii odjęło. I potem postarzamy. Wtedy koń umrze, a jak koń miał ponad trzydzieści lat, nie trzynaście, tylko ponad trzydzieści, nawet może być trzydzieści. U niektórych się to sprawdza, u niektórych podobnie nie, nie wiem. Ja zawsze ponad trzydzieści biorę. Yy, to dostajemy kupon wtedy. Tak, kupon. Aby zdobyć kupon, można również na przykład konie sprzedawać za kupony. Na przykład ten koń, którego ja tu mam. Ja wyceniłbym go tak jeden, dwa kupony. Chętnie by nawet go kupili za cztery, trzy. Zależy kto. To zależy od osoby kupującej. dwadzieścia pięć lat, jeden miesiąc. Dobrze, zrobimy mu tak i puścimy go tylko w zawody. O, w galopiku może mi coś przyniesie. Fajnie by było. Ale widzę już dobre. Giewiny Emoting G P, a mi chodzi o miejsce, żebym miał go w pełni wypróbowanego. Dobrze. Kupony praktycznie można zdobywać tylko na takie sposoby, ale jeżeli macie skończone trzynaście lat, możemy zrobić kliknąć na swój kupon, dodaj kupony i tu mamy oferty Fiverr. Fiverr, skorzystaj z ofert. Wczoraj miałem ofertę, jak zagram w Mayfair Zoo, to dostanę dwa kupony. Jak osiągnę piąty level w Mayfair Zoo, osiągnąłem, konto skasowałem, bo Mayfair Zoo potem nie gram. No i dostałem te dwa kupony, bo miałem cztery. Teraz mam sześć. A tego nie wypełniam, bo ja patrzyłem, to musiał podać numer telefonu, a takich rzeczy za bardzo nie akceptuję. Tylko biorę przeważnie to, które najbardziej mi odpowiada, czyli takie gierki i tym podobne. Są również fundacje, które na przykład jeżeli zostałeś oszukany lub jesteś początkowym graczem, zaoferują ci tam jeden lub dwa kupony najwyżej, ale szczerze to ja dobiegałem do takiej fundacji kiedyś, jak zaczynałem grać i tak szczerze to, to nic nie daje, bo no niezbyt bardzo tak. Oni nie są skorni, żeby dać nam te kupony. Żałują tego po prostu. Oni tylko tak mówią, że, bo chcą być po prostu taką naj, najlepszymi z Horse po prostu. Tu mamy Hermeska. Staż to jest mój ten, sto pięćdziesiąt osiem dni. Yy, I nie mówię, że to mało, ale tylko, że ja miałem przerwę ponad roczną, ponad dwu, dwa lata prawie, ale zobaczcie datę rejestracji. Więc dwa tysiące trzynasty, więc wiecie, że ja was nie oszukam. Naprawdę wam mogę pomóc. Znam, pamiętam jak Horse było inne. Teraz jest trochę, zmieniło się trochę na lepsze. Mój profil. To jest hodowla, którą zakładam z kolegami. Należałem do drużyny.
Teraz champion, ale ta drużyna no, w ogóle jak dla mnie nie miała sensu, gdyż yy, no miała sens, tylko że koniki tam hodowane trzeba było w niedzielę już tam pokazać im, a ja za bardzo wtedy nie miałem czasu hodować, bo miałem w ogóle mało, miałem życie prywatne tam i wtedy musiałem trochę, nie miałem czasu w ogóle zbyt na horsę wejść. Teraz jeżeli chcecie mnie do drużyny przyjąć, to z chęcią przyjdę. Mój nick to Hermeska. Teraz już na serio będę hodował konie, tylko z, zanim wybierzecie mnie czy coś, musicie mi podać swoje żądania, czyli tam ile koni na przykład, bo ja nie dam rady wyplu, wyplu, wy, wyhodować pięciu koni na przykład, za dużo dla mnie. Tylko chciałbym takie mm, konika na start, najlepiej klacz, którą mógłbym rozmnożyć z dobrym ogierem. I mm, miłą współpracę, mam nadzieję. No i to chyba wszystko, tak? O, jeszcze wam pokażę naszą aktualną promocję na Horse. Już chyba widzieliście w tamtym odcinku. Nie wiem, piniaty. Mam ósmą, niektórzy już mają dziewiątą. Kurde. A za... Już wam pokazuję. No ja nieraz sobie tam zadania przelatałem, tak, przelatywałem. Wygrają setę. Ja! Wygrają setę, kurde, tego nie patrzyłem. He Helithus Rex. Do wygrania boski konik Shiny Yellow. Marzoni. Chcę go mieć. Oczywiście chyba go nie będę miał. Zobaczę. Jakoś może środek tłumaczenia jest coś. Zobaczmy tylko, czy mamy. A ja od razu mówię, że na następny odcinek yy, będziemy trenować konika. Tego będziemy chyba trenować, bo zobaczcie, i P G i U M wrodzone. Ja go nie trenowałem w ogóle, takie jest wrodzone. A geny jego to dwa tysiące sto siedem. A nie uwierzycie, co to jest. Mieszanka. Koń luzytański nie w pełni. To tymi słowami ciepło się z wami żegnam i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym wytrenujemy konika. Jeżeli nie wytrenujemy go, bo coś tam wypadnie, to na pewno nagram inny poradnik z czego innego. No, siemka.